Dzień dobry. Celulit i nadmierna tkanka tłuszczowa to zmora wielu kobiet. Próbowałaś już wszystkiego i nadal twoje ciało nie wygląda tak, jakbyś tego oczekiwała? Dlatego dziś polecam Wam skuteczne rozwiązanie właśnie na problem celulitu i nadmiernej tkanki tłuszczowej. Zabieg Derma Organic na urządzeniu Dermation to właśnie mam na myśli. Jest to innowacyjny zabieg, bezbolesny, bez konieczności używania igieł. Polega on na przyjemnym masażu, naprzemiennym masażu dwoma głowicami. Jedna z nich otwiera kanały transportowe, tak zwane kanały wodno-jonowe, a druga przetłacza zaawansowane substancje aktywne głęboko, głęboko w głąb naszej skóry właściwej, ale także do tkanki podskórnej. Technologia ta jest oparta na odkryciu nagrodzonym Nagrodą Nobla i przynosi naprawdę spektakularne efekty w bardzo krótkim czasie. Podczas półgodzinnego zabiegu przetłaczamy w głąb naszej skóry aż do siedemdziesięciu mililitrów dermokosmetyku z substancjami aktywnymi, czyli to jest większa ilość niż krem, który stosujemy na przykład przez miesiąc na twarz. Na pewno jesteście ciekawi, jak działa taki zabieg. Kanały transportowe otwierają się nie tylko w naskórku, ale także w błonach komórkowych, a badania wykazują, że tą drogą jesteśmy w stanie dotrzeć nawet do tkanki podskórnej. W koktajlu znajdują się opatentowane składniki. Jeden z nich wnika do komórki tłuszczowej, rozbija jej zawartość na mniejsze cząsteczki. Kolejny składnik działa drenująco i odprowadza te rozbite trójglicerydy do narządów metabolizujących, a jeszcze kolejny składnik otacza komórkę tłuszczową z zewnątrz i zapobiega ponownej absorpcji tłuszczu. Spójrzcie na efekty, są naprawdę zaskakujące. Tutaj po serii kilku dosłownie zabiegów możemy uzyskać aż takie właśnie widoczne gołym okiem efekty. Zabiegi wykonujemy mniej więcej co siedem czternaście dni i są one zalecane w serii od pięciu do dziesięciu. Możemy je wykonywać całorocznie. Pamiętajmy, że są to zabiegi wspomagające odchudzanie, dlatego warto jest tutaj absolutnie dołączyć aktywność fizyczną, pić dużo wody, aby ten drenaż lepiej mógł być zachowany. No i oczywiście ograniczyć spożywanie wysokokalorycznych produktów.
Zapraszam do gabinetów kosmetycznych. Wasz kosmetolog na pewno doradzi, jak uporać się w prosty sposób z tym trudnym problemem, jakim jest celulit i tkanka tłuszczowa. Im szybciej zaczniesz działać, tym osiągniesz lepsze efekty. Nie czekaj, zapisz się już dziś na zabieg Derma Organic Active Treatment na urządzeniu Dermation i ciesz się gładkim ciałem. Dziękuję.